Dobry wieczór, witamy Państwa ze stanowisk komentatorskich na Anfield z Liverpoolu. Mamy nadzieję, że czekają na nas dzisiaj prawdziwe fajerwerki z okazji tego spotkania. Tomasz Smokowski, a wraz ze mną Jacek Laskowski. Zapraszamy do wspólnego oglądania najpopularniejszych ligowych rozgrywek świata. Premier League. Liverpool gra przeciwko Evertonowi.
Chciałbym, żeby przeciwnicy wyszli na siebie z otwartymi przyłbicami, bez kunktatorstwa, za to z ochotą, by dać kibicom trochę czystej piłkarskiej radości.
Rusza więc pierwsza połowa. Spójrzmy teraz. Dzisiejszy skład Liverpoolu. Alisson Becker między słupkami. W defensywie Trent Alexander-Arnold wystąpi razem z Andy Robertsonem na bokach. Mo Salah oraz Gakpo zagrają na skrzydłach. Sukces w tym spotkaniu ma przynieść ustawienie z teoretycznie tylko jednym wysuniętym środkowym napastnikiem. I zatrzymał to ładnie. Groźnie zapowiada się ta akcja. Liverpool traci posiadanie piłki. Ładnie przeszedł rywala. Co teraz? Jak on tego nie wykorzystał? A i mogli prowadzić już na początku meczu.
Tak, szkoda tej szansy, ale może będą następne.
Głośno o nim ostatnio. Ciekawe, jak zaprezentuje się Mohamed Salah.
To gracz tego samego gatunku co legendarny Gerd Müller. Niekoniecznie efektowny, ale zawsze zabójczo skuteczny, jeśli obrońca da mu odrobinę miejsca. Napastnik z takim wykończeniem to po prostu skarb dla drużyny.
Udany odbiór, ale piłka wylądowała na aucie. Kiepskie zagranie teraz. Mo Salah. Mohamed Salah teraz, ale piłkę mają rywale.
Może teraz dobrze dograć do partnerów. Cóż, zapowiadało się naprawdę nieźle, ale to już jest nieaktualne. Piłkę mają rywale. Teraz stworzył sobie szansę. Uwaga! Piłka wciąż w grze po tej interwencji. I mamy pierwszą bramkę tych derbów. Liverpool na prowadzeniu.
Pech, wyglądało, że to jest już wybroniona sytuacja, a tu nagle, zupełnie niespodziewanie jednak pada bramka. W takich sytuacjach można tylko współczuć, bo chociaż pierwsza interwencja była jak najbardziej udana, to koniec końców i tak tracą gola. Ale taka to już niewdzięczna robota bramkarska.
Everton wznawia grę po utracie bramki. Na pewno będzie im teraz ciężej. Udany blok, brawo. Złe było to podanie. Skrzydło odkryte, tędy teraz rusza akcja. Ale nic z tego, bo pewną interwencją oddala teraz zagrożenie. Nie zostało nam już dużo czasu do przerwy. W pierwszej połowie Liverpool pokazał się z dobrej strony, co odzwierciedla wynik spotkania. Ale trudno tu mówić o jakimkolwiek rozstrzygnięciu.
Na tablicy widzimy wynik 1-0 i to jest chyba, Tomku, najlepsze podsumowanie tego, co się dotąd wydarzyło w tym meczu. Drużyna radzi sobie całkiem przyzwoicie, zdobyła bramkę, a sama wciąż ma czyste konto. To dobry prognostyk na drugą połowę.
Arbiter kończy pierwsze 45 minut meczu rozgrywanego na Anfield. Bardzo dobrze dzisiaj gra Mo Salah. Naprawdę jest wyróżniającą się postacią na boisku. Do szatni The Reds schodzili z jednobramkowym prowadzeniem, ale przed nami jeszcze 3 kwadranse meczu. Będzie ciekawie. Trent Alexander-Arnold. Poradził sobie z przeciwnikiem. Andy Robertson. Dośrodkowuje w pole karne, ma komu zagrać. Nic z tego nie będzie. Mamy spalonego.
Niezła próba górnego podania. Niby proste zagranie, a traci i musi uważać. Drużyny mają teraz problemy z uspokojeniem gry. Za szybko pozbywają się piłki. Ostre, twarde, skuteczne wejście. Piłkę ma teraz Alexander Arnold. Próbuje strzału. Znakomita interwencja.
We've had a pair of keys handed into reception.
Znakomita.
Please can you go to reception if you've lost your keys?
Mamy sygnał z ławki. Nastąpi zmiana. Ciekawe, co pokaże nowy gracz. Salah dośrodkowuje. No nie, nie, tak nie można. To nawet nie były okolice bramki. Strzał wyłącznie do statystyk. Świetne wejście, piłka odebrana. Ale zagrana, niebezpieczna piłka. Salah! Aj, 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 sytuację sam na sam trzeba wykorzystywać.
Ale należy strzelać przy takich okazjach z głową, a tutaj uderzenie było zdecydowanie na siłę.
Idrissa Gueye. Może coś być z tego podania. Tak należy bronić dostępu do własnej bramki. Dobra sytuacja, można ruszać z kontrą. Okazja może być groźnie. Ależ niewiele zabrakło, by ten atak zakończył się powodzeniem.
Ładnie wyprowadzona, szybka akcja. Zabrakło trochę precyzji albo szczęścia. Wspaniale się ogląda, jak całe Anfield wspiera swoich ulubieńców. Nawet gdyby Liverpool ciągnął już na oparach, taki doping pomaga dowieść zwycięstwo.
Robertson.
Nie, błąd. 5 minut do końca regulaminowego czasu gry. Piłkę ma teraz Alexander Arnold. Ma teraz sporo wolnego miejsca na skrzydle. Może zabić ten mecz! A teraz kontratak. Jak to rozegrają? I tracą piłkę. Dobrze zapowiadający się kontratak nie przyniósł im korzyści. Koniec meczu. Liverpool wygrywa. To jednak chyba żadna niespodzianka.